Trzy, cztery. Wow, ale się zesrałem tu. O kurde. Hej, cześć, witajcie, z tej strony DoNiu i dzisiaj z nami jest Bader.
Siemano.
Będzie on bardzo częstym gościem w tym kanale, także zapamiętajcie go bardzo dobrze, bo już niedługo będzie się pojawiać coraz więcej eksploracji nocnych.
A za nami opuszczony dom szamana.
Także tak jak słyszeliście, przed nami jest opuszczony dom szamana. Historię przybliżymy bliżej miejsca. O. No dawajcie, przeskakujcie. Wchodzimy chyba piwnicą tutaj. Zamek, jak widać, jest wyłamany. W sumie nie tyle co wyłamany, ale klamka jest rozdupcona.
No to dziwne, że w przedpokoju znajduje się umywalka.
W piwnicy w sumie bardziej. Woda.
Ano trochę tak, bo tam były schody jakby na główne piętro.
Woda odcięta.
Rzeczywiście. Kości? Czy co to jest? Jakiś krzem?
Czekaj.
Kreda? Nie wiem.
Ty, patrz co to jest.
Oj, wygląda jak szczena, dosłownie.
Wow. No. Dobra, nie dotykam tego.
Ja.
Tutaj na starcie mamy boiler, piecyk i pełno drewna.
Jest nawet klucz do drzwi.
Wow. Ty, tu są jakieś klatki. Ty, ale jaja. Tutaj mamy klatki jakby po jakichś królikach.
No, wygląda właśnie jak klatka na króliki, to samo miałem mówić.
Coś tego typu.
Jest kanał samochodowy. Zalany.
Zalane, no.
To dosyć potężny zalany.
Z znalezionych informacji mieszka tutaj mężczyzna wyznający naturalne sposoby leczenia. Suszył on kwiaty, zioła, owoce. Tutaj mamy instalację i schowek, piwniczkę. Cała zarośnięta w pająkach i pełno butelek. Także wchodzimy na wyższe kondygnacje. Wyższe piętro po prostu.
Wow.
Ale burdel.
dwa tysiące dwunasty rok.
Rok przepowiedni.
O, i tutaj na kalendarzach jest już lipiec dwa tysiące piętnasty.
Ty, patrz, tutaj jest, są zaznaczone, pozaznaczone księżyce pełnie.
O kurna. Patrz. Szczotka, łyżka, widelec, wszystko tu jest.
No.
Nawet jakieś leki.
Książki, tutaj mamy jakieś rzeczy. Ubrania. W tym...
O chłopie, nawet, nawet okulary.
Leki w tym pokoju chyba finalnie mieszkał ten szaman. Tutaj pewnie spał. Ty, a spójrz na to.
Co to jest?
Podobny... Podobna figurka była przed tym, przed wejściem.
I naprawdę tu są mega dziwne rzeczy, rozsypane gwoździe jakieś. O, o co jest w tej misce?
To jest ziemia.
Oj, nie wiem, czy to taka ziemia.
Ale bardzo jest tutaj zapach taki cuchnący.
Myślę, że od tego.
Muchy się tu aż zlatują. A tutaj mamy garderobę.
Da się to otworzyć?
Do tego pokoju nie da się wejść. Tutaj szybę ktoś nawet wybił.
Aha. Nie ma tu klamki?
No właśnie nie ma. Chyba ktoś zamknął od tej strony i wybił szybę. Trzy, cztery.
Dziwna czerwona substancja.
Ty. Obczaj to.
O kur...
Ty, ale jaja.
O fuck.
Ty, tutaj są wszędzie kości.
Miałem przez pewien ten... Przez pewną chwilę wątpliwości, ale...
Ty, ale to nie wygląda jak ludzkie kości. Tylko jak jakichś zwierząt. Ty.
Może to tych królików na dole.
Bardzo prawdopodobne. Tutaj coś jest rozsypane.
Herbata. <laughs> Ej, ale... Kuchnia, patrz, wszystko tu jest. Deska nawet wisi na kołeczku.
No. Tu zegar.
Czas w tym miejscu się zatrzymał.
O ile go nikt nie przestawił.
Ale śmieszne.
<laughs> Ty, patrz, tutaj jeszcze nawet nie odpakowane? Nie, chyba odpakowane.
Tak.
Herbatka. Ale śmieszne bardzo sztućce, takie...
W dziwnym stylu, nie? Takie jakby króciutkie.
Nie spotkałem jeszcze czegoś takiego.
I w ogóle patrz. Takie dziwne. W dziwnym stylu.
Z innego tworzywa, z innego tworzywa. A tu te kości są nawet pokruszone.
I teraz jest ważna kwestia, ponieważ wchodzimy do miejsca, w którym szaman popełnił samobójstwo. I albo to było na tych hakach, albo, albo to było gdzieś tu. Gdzieś tu. I teraz nie wiadomo.
No z dostępnych nam informacji jest to mniej więcej w tych, w tych okolicach. Ale tak naprawdę no nie jesteśmy wskazać dokładnego miejsca.
Pobliscy sąsiedzi szamana nie widzieli od dłuższego czasu. Było to blisko dwóch miesięcy. W końcu zdecydowali się przyjść do tego miejsca i wezwać policję. I jak wiecie, szaman już tu wisiał. Ten kran jest tutaj zakryty. Ło. Ale ta szmata przyległa do tego.
Może tam coś ciekło czy coś.
Możliwe. Dobra, także wchodzimy do prawdopodobnie ostatniego pomieszczenia już. Ten dom jest bardzo w dziwnym stylu. Tutaj układ komina jest dosyć nietypowy, kolor kafelków podobnie. Zresztą wyjdziemy na balkon i pokażemy. Patrz, jaka ogromna sakwa.
Wow.
Dawaj, otwieraj.
No tak jak myślałem, nic, nic, nic w niej nie ma.
Tak się zawahałeś, myślałem, że coś tam jest. Tu. O kurde. Ty, poświeciłem... Ej, psy tam są, czekaj. Także dzięki za oglądanie naszego pierwszego urbexu. Miejmy nadzieję, że będzie ich więcej.
Pamiętajcie o zostawieniu suba i łapki w górę. Siema!
Siema.